W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy, weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Drodzy siostry i bracia, którzy jesteście tutaj w sanktuarium Matki Bożej, jesteśmy tutaj, aby przeżywać ostatni dzień miesiąca maja, aby przeżywać naszą modlitwę w tym sanktuarium, aby dziękować za 40 lat wspólnoty życia chrześcijańskiego, która żyje, rozwija się i działa tutaj przy tym sanktuarium w Piotrkowie Trybunalskim. Moi drodzy, wiele treści to nasze spotkanie niesie ze sobą. Spróbujmy skupić się przy takich trzech głównych treściach.
Pierwsza treść to wdzięczność, druga to Maryja, która nawiedza Elżbietę, i trzecia to święty Ignacy z Loyoli. Spróbujmy to jakoś połączyć razem, zobaczyć, co z tego dla nas może wyniknąć wymownego, ciekawego. Razem z całym Kościołem przeżywamy święto nawiedzenia. Maryja, kiedy przeżyła scenę zwiastowania, wyjątkową w jej życiu, zaskakującą, kiedy usłyszała, że Pan Bóg wybrał ją do wielkich rzeczy i kiedy powiedziała Panu Bogu: tak, zgadzam się, oto ja służebnica, chcę zaangażować się w to dzieło jako służebnica. Kiedy odszedł od niej anioł, to Maryja nie czeka jakiejś takiej bezczynności, nie czeka, aż się coś wydarzy wyjątkowego. Maryja usłyszała, że Elżbieta też doświadczyła wyjątkowego działania Pana Boga, że oczekuje dziecka, że jest kobietą już w podeszłym wieku. I Maryja wie, że Elżbieta potrzebuje jej pomocy, dlatego wyrusza w drogę z pośpiechem, nie czeka. Głębokie spotkanie z Bogiem zawsze ma nas, moi drodzy, w naszych ludzkich, życiowych sytuacjach prowadzić do czegoś bardzo podobnego. Mamy wyruszyć w drogę do tej naszej Elżbiety, którą Bóg mi teraz stawia w moim życiu. Wyrusza i te dwie kobiety przeżywają bardzo wyjątkowe spotkanie w wierze. Dzielą się tym doświadczeniem, widzą świat, dostrzegając działanie Pana Boga. Elżbieta i Maryja. I Maryja wtedy wyśpiewuje swoje dziękczynienie, wielbi dusza moja Pana. Maryja jest kobietą pełną wdzięczności wtedy, kiedy pójdzie do Elżbiety, ale Maryja nie straci tej wdzięczności, kiedy w grocie betlejemskim będzie rodziła Syna Najwyższego. Maryja nie straci tej wdzięczności, kiedy jej syn będzie odrzucany, kiedy jej syn zostanie ukrzyżowany. Maryja całą swoją drogę będzie przeżywała z zaufaniem Bogu. Wdzięczność to jest bardzo ważny wymiar naszego życia.
Lubię tak używać takiego określenia, że człowiek wdzięczny to jest ktoś, kto nosi inne okulary, kto patrzy na świat i widzi ogrom działania Pana Boga. To, że tutaj dzisiaj jesteśmy, to, że dzisiaj rano się obudziliśmy, to jest dar Pana Boga. Nie musiałem się dzisiaj rano urodzić. Świat by się rozwijał, życie wokół mnie by się dalej toczyło. Dziękujemy dzisiaj za 40 lat życia, zaangażowań w życiu osobistym, ale też w życiu społecznym, bo wiemy, że tutaj trwa szczególna modlitwa za parlamentarzystów polskich, że to miejsce jest szczególnie też związane z naszą ojczyzną i z parlamentem, poprzez historię Piotrkowa Trybunalskiego, poprzez historię tego obrazu, czyli wymiar osobisty i wymiar społeczny jednocześnie. I dzisiaj trwamy we wdzięczności i przed Eucharystią mieliśmy bardzo ciekawe, krótkie, ale bardzo syntetyczne spotkanie o tych 40 latach, kiedy oglądając fotografię mogliśmy zobaczyć, do ilu ludzi wychodziliśmy, ile osób tutaj się kształtowało. Dziękowaliśmy za to całe dobro, które zobaczyliśmy tak troszeczkę tak w pigułce na tych zdjęciach przez godzinę. Być człowiekiem wdzięcznym. I tutaj, moi drodzy, możemy przejść też do osoby świętego Ignacego z Loyoli. Święty Ignacy, z którego historią to sanktuarium jest związane w bardzo wyjątkowy sposób. Przyznam się wam, że jak tutaj przyjeżdżam do Piotrkowa, to tak się przyglądam, które sceny z autobiografii Ignacego są tutaj przedstawione, którzy święci, tutaj jest dużo historii Kościoła, towarzystwa. Ten kościół jest takim pięknym arcydziełem o historii świętych. I święty Ignacy był człowiekiem, który w pewnym momencie po swoim nawróceniu też szczególnie odkrył obecność Matki Bożej. Dwa sanktuaria bardzo ważne w jego życiu. Jedno to sanktuarium w Hiszpanii, dokładniej w Katalonii, w Montserrat, gdzie tam przeżył swoje czuwanie, swoje ofiarowanie się Matce Bożej, a potem, kiedy był w Rzymie, kiedy założył zakon, kiedy kierował tym zakonem przez kilkanaście lat, to miał szczególne nabożeństwo do Matki Bożej Dobrej Drogi, Madonna della Strada. Jak będziecie w Rzymie, to w kościele imienia Jezus, w kościele del Gesù czczony jest obraz Matki Bożej Dobrej Drogi. Ignacy lubił Maryję nazywać nasza Pani. Od niej się uczył tego, jak Panu Bogu służyć, jak z Bogiem współpracować. I na koniec ćwiczeń duchowych, zapewne wielu z was odprawiało ćwiczenia duchowe, osoby ze wspólnoty odprawiały je wiele razy. Może niektórzy z was słyszeli o rekolekcjach ignacjańskich. Na zakończenie rekolekcji Ignacy proponuje taką kontemplację, modlitwę, która może być inspiracją dla każdego z nas. Tak zwana kontemplacja pomocna do uzyskania miłości. Tam jest kilka bardzo takich wymownych punktów. Na początku tej modlitwy Ignacy proponuje, abyśmy prosili Pana Boga o to, żebym widział Jego dary i żebym był człowiekiem wdzięcznym, żebym powodowany wdzięcznością chciał we wszystkim służyć Panu Bogu i kochać Go, we wszystkim Go szukać. I święty Ignacy proponuje w tej kontemplacji takie cztery ciekawe punkty. Mówi, patrzeć na Boga, który działa, który jest obecny, który się udziela, który mieszka. I bardzo wymowne określenie, patrzeć na Pana Boga, który pracuje dzisiaj, trudzi się dzisiaj dla mnie, a przeze mnie pragnie trudzić się dla innych. To Bóg jest źródłem wszelkiego dobra. I dlatego odpowiedź, jaka się pojawia w sercu człowieka, to jest odpowiedź pełna ofiarowania siebie. To tam Ignacy umieszcza tę wymowną modlitwę: zabierz, Panie, i przyjmij to wszystko, kim jestem, co posiadam.
Być człowiekiem wdzięcznym, szukać Pana Boga i znajdować Go we wszystkim. Wiedzieć, że Bóg cały czas dalej pracuje dzisiaj w świecie, w moim życiu. Bóg cały czas pracuje, Bóg cały czas pragnie działać we mnie, ale też działać przeze mnie. Wspólnota życia chrześcijańskiego bardzo wyraźnie odkrywa też taki ważny wymiar powołania osoby świeckiej, to jest powołanie do apostolstwa. Każdego z nas Jezus zaprasza, żebyśmy po spotkaniu z Nim, tak jak Maryja, szli do innych. Prośmy Pana Boga o to, żeby każdemu z nas pomagał być człowiekiem głęboko wdzięcznym, żebyśmy nie tylko widzieli nasze trudy, choroby, cierpienia, problemy, ale żebyśmy widzieli dary Pana Boga i żebyśmy byli wdzięczni. Człowiek, który jest motywowany wdzięcznością, on jest kierowany pragnieniami, tak jak szczególny patron tego sanktuarium, święty Franciszek Ksawery. Dla niego spotkanie z Bogiem było tak ważne, że on pragnął iść tam, gdzie Chrystus nie jest znany. Dlatego popłynął aż do Indii, aż do Chin. I nas też zaprasza, żebyśmy odkrywali ten wymiar apostolstwa, do którego każdego z nas Bóg powołuje. I ostatnia myśl, może szczególnie skierowana do osób ze wspólnoty życia chrześcijańskiego, ale też do wszystkich sympatyków, którzy razem z wami się spotykają. Zapewne pytacie się teraz po tym jubileuszu, co dalej? Co dalej po tym jubileuszu 40 lat? Pan Bóg każdego z nas zaprasza do kontynuacji i chyba ta kontemplacja pomocna do uzyskania miłości jest dla nas wystarczającą odpowiedzią. We wszystkim, tam gdzie jestem, w tym momencie mojego życia, w tym momencie mojej historii, we wszystkim szukać i znajdować Boga, we wszystkim kochać i służyć. To jest ulubione określenie Ignacego, które może być też światłem dla każdego z nas na drogach naszego osobistego powołania. Amen.